Dzień dobry, chciałbym wszystkich Państwa bardzo serdecznie powitać. W sumie dzisiaj na dwóch wernisażach. Jeden tutaj jest, będzie na dole o siedemnastej zero zero, drugi siedemnasta trzydzieści trzy. Dzisiaj gościmy wspaniałą ostrowską artystkę, która od wielu lat zajmuje się fotografią, która pracowała w Kurierze. Mieliśmy okazję się poznać już parę lat temu, jak tutaj pisała artykuły, robiła zdjęcia i nigdy nie było okazji, żeby, żeby po prostu mogła się tutaj wystawić. I bardzo się cieszę, bo miałam mieć w wakacje tą wystawę. Justyna, tak Justyna? Wakacje miała mieć tą wystawę. No pytam się, tak, wakacje miały być, ale przyspieszyliśmy, bo wiecie, wakacje się wszyscy rozjeżdżają, no i potem by nie mogli tych pięknych rzeczy zobaczyć. A tak jak zobaczą te piękne zdjęcia, wyjadą gdzieś w plener, czy wyjadą na wakacje, będą mogli próbować y, sami po prostu tworzyć też, sami robić zdjęcia, ponieważ naprawdę się tutaj można bardzo tym zarazić. Ja podziwiałem tą wystawę, ponieważ ona jest wspaniała kolorystycznie, wspaniale jest kompozycja, wspaniałe zbliżenia, wspaniałe zestawy kolorystyczne, chcę Państwu powiedzieć, są piękne. Nawiązanie na przykład do secesji, też bardzo mi się to podoba, też no, piękne elementy takie właśnie te zbliżenia wybrane, te fragmenty, co nieraz my jako malarze, artyści szukamy też tego. Nasza artystka, wiecie, nam to udostępniła w formie, formie fotograficznej, tym bardziej się cieszę, że tutaj tych wystaw fotograficznych jest mniej. Też miewaliśmy bardzo dużo, ale ostatnimi czasy no, mniej ta grupa ostrowska się rozwiązała, nie działa na razie, szkoda, bo tutaj też było wiele takich, mieli spotkań, zadań, nawet był konkurs taki, że biegali po Ostrowie, robili zdjęcia, no i tego. Ale cieszę się, że właśnie Justynka przyjęła to zaproszenie, że mogłem y, to jakoś rozwinąć, chciałem to bardziej rozwinąć, ale nie zdążyłem, ale i tak jestem szczęśliwy, bo te duże prace są tak piękne, że będę ją prosił o autograf i żeby tam złożyła, jak wyrazi zgodę, to przekażemy firmie Lazur do biur, bo tam ludzie z Niemiec przyjeżdżają z zagranicy, żeby ją rozsławiać, a nie wiem, czy autorka pozwoli na to. Ale dobrze, już skończę, nie będę tyle mówił, bo wiecie, za dużo mówię, wy się spieszycie na grilla, pewnie na lampkę wina. I mieliśmy też wspaniałych sponsorów, Mimę, która nam dała pieczywo bardzo dobre, firma Lazur nam dała wspaniałe serie, jak zawsze nas wspiera, także dla Justynki też tam będę miał długopis ładny, ładny także.
Jeszcze jeden czy dwa. Dobrze, ale ja już kończę teraz. Ty mów, bo ty już jesteś niecierpliwa. Proszę bardzo, udzielam ci głosu.
Nie, ja jestem bardzo cierpliwa, witam serdecznie Państwa tutaj na kolejnej wystawie.
Powiedz o swojej twórczości.
Dziękuję Ci, Krzysztofie.
Tak, brawo. Brawo dla ciebie.
I dla Ciebie, za to, że udostępniłeś też tę piękną galerię. Małe sprostowanie, do Kuriera nie pracuję, aczkolwiek nie, nie, to znaczy z pasji zdjęcia do artykułów, cyklu artykułów pani Donaty o, o zabytkach powiatu ostrowskiego.
Ale pracowałeś kiedyś z nim. Współpracowałeś. Aha. No ale... Ale to jest współpraca. No, no dobrze, to się nie pomyliłem ludzie.
Współpraca. Współpraca również z pasji. Bardzo miło, że można e, pokazać kilka prac, bo to jest mały fragment.
Tak. To jest mój portret.
<laughs> Prosto w oczy.
Moje oczy takie duże. Tak, prosto w oczy, pani profesor.
Mały fragment tego, co uzbierało się materiału przez te kilka lat i wszystkie te zdjęcia, które tu są zawieszone, są zrobione smartfonem, a nie lustrzanką. Bez trybu makra, ale przede wszystkim, co jest w nich najważniejsze, taki mój cel osobisty, zwrócenie Państwu uwagi na piękną przyrodę, na to, co nas otacza każdego dnia, co mijamy niespostrzeżenie, a tak naprawdę coś, co wydaje się takie zwykłe, pospolite, jest naprawdę niesamowite i niezwykłe, tylko po prostu my musimy jak gdyby bardziej na to zwracać częściej uwagę, że przyroda jest wspaniała, jest cudowna, uczy pokory, ale naprawdę jest takim naszym azylem i, i wszystkie jej, jak tytuł klejnoty, tak myślę, że ona posiada najpiękniejsze klejnoty, tylko przyroda. Nawet człowiek nie ma takiego bogactwa i, i w cudzysłowie biżuterii, jak właśnie przedstawiona przyroda. To jest akurat moim okiem i jak widać moje modele i modelki są bardzo szybkie i ruchliwe, więc ja nie mam możliwości dostosować się zbytnio do nich, ale w miarę mo- możliwości one pozwalają mi przez te kilkanaście sekund pozować, nawet o tym nie wiedząc. I co jest najwspanialsze w fotografii, to jest uchwycenie tej chwili, która jest w danym momencie i już się nigdy nie powtórzy. I to jest taki przekaz fotografowie, którzy że mają tą możliwość utrwalenia danej chwili. Ona się już nie da w żaden sposób powtórzyć i nieraz tak fotografowie mówią, amatorzy czy profesjonaliści, fajnie, żeby być w danym momencie w tej wyjątkowej, tu i teraz.
Powtórzyć, nie?
Czasem się da, czasem się nie da, ale tak dziękuję za to, co, co w jakiś sposób mogłam utrwalić, przekazać moim okiem, bo każdy ma swoją interpretację, wizję tej przyrody, ale w sumie główny, główny cel jest jak gdyby prawie wspólny, żeby pokazać to piękno otaczające nas dookoła. Dlatego witam jeszcze raz i zachęcam do obejrzenia e, wystawy Klejnoty Natury.
No, dziękujemy Państwu za przybycie. W całej galerii czekamy na Justyna Żurawicz. Proszę bardzo. Ja tego nie pokażę.